O, biura podróży, ceny nawet niewysokie. siedemset złotych wycieczka objazdowa po Polsce. Takie kubeczki ładne. No widzę, że sylwestrowe kreacje już są. Elegant. Jakie fajne kapcie są. Taka ładna galeria tutaj jest. Gdzie tu y, pójdę teraz? Odzież damska i męska. Niewiele. Multimedia. O, same y, takie wieczorowe stroje y, sylwestrowe. Rękawiczki. Jakie piękne sweterki. Ładne. Fajne y, skarpeteczki. Oj, spadło.
dwanaście potraw mówią na Wigilię za dwadzieścia dni dokładnie. I tam wśród nich wymień trzy przynajmniej potrawy. Barszcz. A do barszczu co się daje? Uszka, no właśnie. Karp. A jaki może być karp? Są, mogą być dwie wersje karpia. W galarecie i...
Dzisiaj będzie testowanie jedzenia chińskiego. Dzisiaj będzie testowany kurczak w sosie chińskim. Teraz sprawdzę, czy dobry jest. No, może być. Suróweczki. Zaraz sprawdzę, czy są dobre. Mm, mogą być. Frytki a la McDonald's też może być. Ale dobra, do, dobry sos jest do tego kurczaka. O, jakie fajne ciasteczka, te lubię z marmoladą. Owsiane też są dobre. Vlogmas. Zdrapeczka na nowy vlogmas. I ładny koń. Sowa, o, mi się taka podoba. Zdrapka z Mikołajem. dwieście tysięcy od Mikołaja. Będziemy drapać. Prezenty dla dzieci, proszę, w sklepie.
Irlandzkie masło i sery Kerrygold.
Śmieszny vlog dzisiaj. Muszę kupić formę, bo dzisiaj nie mam formy. Nie jestem w formie, o.
O, takie choineczki.
Otwartymi kasami. Pamiętaj, kupując z aplikacją Mój Carrefour zapłacisz nawet dziesięć procent mniej. Zapraszamy siedem dni.
Lubię tą wodę. Staropolanka. I dobra jest ta niebieska też. Ładnie pachną.
Szanowni klienci,
Bardzo lubię mm, wiśnie.
i nosa oraz
I lubię jabłuszko.
od innych.
Też ładnie pachnie.
O dezynfekcję rąk w wyznaczonych miejscach oraz stosowanie się do zaleceń personelu naszego sklepu.
I pomarańczowe, pomarańczowe. O, zob- zobaczcie, kole są różne. Nie widziałam, bo ja nie piję coli. Kola wanilia jest, zero to wiem. Sherry to lubię. Słuchajcie, jest kola jeszcze cytrynowa. To piłam, piłam kiedyś. Piłam cytrynową, a zobaczcie, najlepsza to jest w butelce. Tylko zero to ja nie lubię. Ale była gdzieś w butelce. Ale słuchajcie, jakie fajne są te kole. I tak nie, nie piję, ale super. I taka jest duża zielona. O, tego to już nie piłam. Wiecie, co najbardziej lubię? Rukolę lubię. Jest najlepsza z y, twarożkiem i rzodkiewką. Kiełki też są dobre, też bardzo lubię kiełki. A jeszcze taka rukola jest bio. Chciałam powiedzieć, że jest taki żur tradycyjny na zakwasie. Bo chciałam do kamery na powiedzieć, że umiem taki żur dobry gotować, naprawdę świetny. I takie są zakwasy fajne, ale można samemu też zrobić. Oczywiście pasta do zębów. Wzięłam sobie takie małe, już nie będę przesadzać. Takie wzięłam sobie siedemdziesiąt pięć, a nie sto pięćdziesiąt, bo to jest kaloryczne. Świąteczna Nutella teraz jest. Konkurs, taka Nutella jest.
Towary bio. Mm. Kupujecie? To był taki dzień w sumie w sklepie. Żegnam się z wami. Do zobaczenia, pa.